Widzowie, zdaję sobie z tego sprawę, że dawno nie było odcinka i właśnie jest ten odcinek. Dzisiaj jest piątek, albo wrzucę to w sumie w sobotę, chociaż chyba dzisiaj, więc oglądacie to w piątek prawdopodobnie. No albo w inny dzień, nieważne, po prostu niby nic się nie zmieniło, ale zobaczcie. Widzicie to custom game? Bo ja mam ogólnie po angielsku stumble guys. Tak, jest już, patrzcie. Game version zero kropka czterdzieści cztery. To już jest. To wyszło jakieś trzy dni temu. Nie nagrałem z tego odcinka, bo po prostu nie miałem ochoty. I dropnąłem dwa z tego skiny epickie. Z tego nowego koła w ogóle, co tu jest. Każdy, każdy pewnie wie tutaj. Te koło to i Christmas. Coś tam. I patrzcie. Patrzcie, co dro- dropnąłem. Tego i tego typa. Ten mi się mega podoba, ten Army Man. Miałem takiego farta i w ogóle z tego zwykłego tutaj spina, tego o, tylko że on był jeszcze za fri-, za frytę. Wiecie, o co chodzi? Trafiłem tą legendę. A jeszcze przedwczoraj trafiłem to, a miałem tylko te trzy i teraz mam cztery, pięć, teraz mam pięć legend. Dobra, zagrajmy sobie tą grę. Ja już to, w to grałem ogólnie, więc nie ten, nieważne. Ale dobra, zróbmy sobie tak, że tu będzie może Paint Splash, dobra. Tu może będzie Ice Ice, dobra. A tu może będzie Block Dash, dobra. I możemy stworzyć teraz grupę. Tu macie kod. Jest dziwny, bo jest sześcioliterowy, jak widzicie. Więc dziwne, a zwykłe są pięcioliterowe, więc... A w ogóle ten gościu strasznie dziwnie chodzi. I ogólnie to będzie gra z botami. Rzadko się zdarza, że nie grasz z botami, w sensie są czasem takie nieboty, ale jakby no są jakieś nieboty i ten i po prostu czasem są nieboty i po prostu są nieboty, ale i tak słabo grają czasem. A teraz będą boty, już to widzę. Czyli i na początek, uwaga, będzie, każdy to już pewnie testował i jest oczywiście Paint Splash, czyli to, co sobie wybrałem. Mm, teraz Paint Splash. Tu są boty oczywiście, więc nie ma się co przejmować. To jest nie bot? Bo tak trochę za szybko ruszył. Nie wiem, nie wiem. Ale ogólnie no fajnie, że już jest ta wersja. Nie wiedziałem, że ona wyjdzie teraz. Myślałem, że ona wyjdzie już za długo jeszcze czasu, a wyszła już teraz. I bardzo się z tego cieszę, bo można wybierać mapki. Oczywiście za te mapki takie, co sobie sam wybierasz. A <laughs> co jest? O kurde, nie zaliczył mi spawna, ale dobra, gites, przejdę to na chillu.
Ogólnie nie, nie ten, nie daje ci winu. Super, no czemu mi nie zalicza spawna? Ogólnie nie daje ci za to winów, ani pucharków, ani tych takich expa tego do... No, <laughs> halo. No czemu mi nie zalicza spawna? Dobra, widzowie, już przejdę normalnie. Paint Splash to moja jedna z ulubionych mapek ogólnie. O, jest jakiś niebot! Dobra. Myślałem, że już spadnę. Dobra. Widzimy się już w następnej rundzie, dobra? Dobra, teraz będzie Icy Hate i w ogóle jest nowa mapa Hot Wheels Hustle. Też się tym jaram mega. Ale fajnie, że można sobie wybierać mapy, tylko tak jak mówiłem, niestety yy, nie da, dostajesz za to po prostu tych koronek, ani pucharków, ani tego expa. Ach, nie wyszło mi. Nieważne, ale pójdźmy już sobie tędy. Dopiero wróciłem jakby co ze szkoły, więc... O, dobra. Więc jakby, no, jestem trochę zmęczony, ale jest gites. Gites majonez. Gites majonezo. O, wybiło mnie, ale kliknąłem tą. A, kliknąłem podwójną spację, dobra. Zeskoczmy sobie, bo chcę jeszcze raz to spróbować zrobić. To trzeba tak i tak. A, nie udało mi się. Trudno. Pójdźmy już normalnie. O, kurde! Ej, bo, <laughs> bo ja mogę tego nie przejść, będzie beka ze mnie, jak tego nie przejdę. Ej, muszę to przejść. Dobra, przejdę to. Nawet szybciej niż ten typ. Dobra, widzimy się już na Block Dashu. No i teraz będzie Block Dash. Zaraz przetestujemy sobie tą mapę Hot Wheels Hustle. Chociaż ja ją już testowałam, ale po prostu zrobię z tego odcinek, bo bardzo dawno nie było odcinka, już sześć, albo jak wrzucę to w, w sobotę, to czyli jutro, to będzie yy, to będzie sześć i teraz będzie siedem, jak wrzucę to w sobotę, no to wtedy da, wtedy yy, wrzuciłem ostatni odcinek. I dzięki w ogóle, że zostawiliście dość dużo wyświetleń pod tym filmikiem. Ach. A! Ej, muszę to przejść. O Boże, ale by była beka, ale byście mnie hejtowali, gdybym tego nie przeszedł. Przecież jakby, jak można nie przejść tak łatwego poziomu? No typie, typie, po prostu typie, no. Jak można tego nie przejść? Ej, czy... Na... No nie, no ja chciałem to przejść. Dobra, nieważne. Dancing! Dobra. Ogólnie teraz na pierwsze mamy Hot Wheels Hustle, potem Block Dash i potem Block Dash, więc jest git, myślę. No właśnie, Hot Wheels Hustle, nowa mapa. Ja w nią już grałem dużo razy. Nie grałem jeszcze tak normalnie w Zagraj. Tędy jest szybciej, jakby co, nie skaczcie tam od razu. Na początek tędy jest szybciej. Dobra, let's go. Easy. To jest easy peasy.
To przyspiesza trochę, tylko że właśnie mi teraz nie wyszło zbytnio. Mój kolega mi mówił, że tutaj jest najszybciej, ale to <laughs> nieprawda, ja myślę. Bo ja myślę, że po prostu każde jest tak samo. No to by było dziwne. Widzowie, piszcie w komentarzu, o co chodzi z tymi autkami, bo czasem masz takie inne. Nie wiem, jak to zmienić, czy to się zmienia, czy to po prostu masz losowe autko. Kurde, tu mnie nie przyspieszyło, teraz będę wolny. A nie, przyspieszyło mnie. I to dobrze. Już trochę można <laughs> powiedzieć, że kokszę w tą mapę. Chociaż nie powiedziałbym tak, ale... Dobra, teraz będzie Block Dash. Musi, trzeba chwilę poczekać, aż oni wszyscy tam przejdą. No ale nieważne. Dobra, i teraz będzie Block Dash. I potem znowu Block Dash, więc... Pewnie na początku każdy z was wybrał Block Dash, Block Dash, Block Dash. Jak pierwszy raz zagraliście z tą aktualizacją. Po prostu nie ma innej opcji. No, jest niby, ale po prostu każdy by wybrał Block Dash, Block Dash, Block Dash, nie? Na początek, bo chciałbyś to przetestować tak z jedną... Kiedyś Block Dash to była rzadka mapa, teraz Block Dash to jest najczęściejsza mapa na świecie. <laughs> Jakkolwiek się to mówi. Najczęstsza chyba, <laughs> nie najczęstsza, Boże, co, co ty mówisz, Iwo? Let's go! Boże, jak ja dawno nie nagrywałem filmów. Boże, ale bym teraz spadł. Dobrze, że się zakwalifikowałem. Co jest dobre, to już jak będzie tak bez przerwy filmowej, to już po prostu będzie ten, bo no tu po prostu nie był, to nie jest race mapa i znowu <laughs> teraz będzie Block Dash. Muszę uważać, bo wtedy miałem takiego farta, ale tutaj szybciej ludzie spadną i będę miał znowu wina, więc no. Więc po prostu easy, easy. To nasz diss na Block Dash. Ej, Boże, myślałam, że spadnę. Jakbym spadł, to by była beka. Ile tu mogło być bek w tym odcinku? A kurde, nie udało mi się przeniknąć przez ten blok. To musisz być i tak, tak idealnie na środku. Kurde. To dawaj. Kurde, myślałam, że... Łatwa gierka. Dobra, tak wygląda win, w ogóle dziwne jest to. To taka koronka, ale mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawicie suba oczywiście i lajka. I po prostu, bo chcę wbić pięćdziesiąt, a mam już trzydzieści, więc brakuje bardzo niedużo. <laughs> X D, nieważne. Dobra, widzimy się w następnym filmie. Cześć!